Nazywam się Marzena Przybylska-Dzieciątkowska, jestem psychoterapeutą systemowym i psychotraumatologiem. W Porcie Mazowsze najchętniej pracuję z rodzinami, z całym systemem rodzinnym, ale też z parami, czyli z małżeństwami.
Nazywam się Ewa Wasiak, z wykształcenia jestem psychologiem, pedagogiem i psychoterapeutą. Pracuję z dziećmi, jak i z ich rodzicami. W swojej pracy wykorzystuję terapię krótkoterminową, czyli pracę nad problemem tu i teraz. Serdecznie zapraszam Państwa do współpracy.
Dorota Janiak, jestem psychoterapeutką i od ponad 20 lat zajmuję się pomaganiem innym. W ośrodku z rodzinami zastępczymi pracuję 8 lat i przez ten czas naprawdę wielokrotnie widziałam i rozumiałam, jaki to jest trud wychowywać dzieci po traumie, dzieci zranione, czy nawet nie tylko może wychowywać, ale też pomagać im leczyć swoje rany. I pomoc dzieciom z tak trudną przeszłością jest ogromnym wyzwaniem, nie tylko dla specjalistów, ale też dla opiekunów zastępczych i dla rodziców adopcyjnych. W Porcie Mazowsze zajmuję się psychoterapią dorosłych, psychoterapią młodzieży i psychoedukacją, pomocą w rozumieniu specyfiki dzieci, trudności dzieci, których doświadczają w swoich rodzinach, czy zastępczych, czy adopcyjnych. Zapraszam.
Nazywam się Daniel Bogucki, jestem pedagogiem specjalnym. Pracuję również w Porcie Mazowsze i serdecznie zapraszam do współpracy młodzież wychowującą się w Państwa rodzinach. Wszyscy wiemy, jak trudny to czas dla dzieci, a akurat dzieci wychowujące się w rodzinach adopcyjnych i zastępczych borykają się dodatkowo z pytaniami o tożsamość, o to, dlaczego tu jestem. Myślę, że te pytania nabierają nowego sensu w ich przypadku. Także zapraszam serdecznie.
Nazywam się Magdalena Tryk-Korycka, jestem psychologiem i od kilkunastu lat zajmuję się pomaganiem. W Porcie Mazowsze współpracuję z rodzinami zastępczymi i adopcyjnymi. Zapraszam do kontaktu osobistego i online.
Nazywam się Sylwester Soćko, z zawodu jestem psychoterapeutą, pracą psychologiczną, pracą z ludźmi zajmuję się od ponad 30 lat. W 2017 roku Towarzystwo Nasz Dom powołało specjalistyczną poradnię dla rodzin adopcyjnych i zastępczych z terenu województwa mazowieckiego pod nazwą Port Mazowsze, w której mam przyjemność być szefem i jednocześnie pracować. Poradnia dzisiaj działa dzięki funduszom pochodzącym z budżetu województwa mazowieckiego i pomoc nasza w poradni jest całkowicie bezpłatna.
Bardzo ważną informacją dla Państwa jest to, że pracujemy w systemie online, czyli niezależnie gdzie kto mieszka na terenie województwa, można się z nami skontaktować, umówić i pracować od siebie z domu. Dla osób zainteresowanych bezpośrednim kontaktem mamy możliwość spotkań w gabinetach na warszawskim Żoliborzu przy ulicy Bohomolca.